Dzień dobry, witajcie, tu Paulita w swojej kuchni Wita. Dzisiaj w kuchni porządzimy i faworki zrobimy. Więc tak, na początek to zrobimy takie faworki na żółtkach z piwem, bo są jeszcze jeden fajny przepis, może zdążę przed tłustym czwartkiem Wam go wstawić, ale zróbmy na razie takie w miarę tradycyjne. Więc rozpocznij gotowanie. Do naczynia wsypujemy 300 gramów mąki tortowej. Słuchajcie, w międzyczasie chciałam Wam naprawdę bardzo mocno, z całego serca, z całego serca podziękować za to, że ze mną jesteście, za to, że piszecie takie komentarze super, po prostu naprawdę, aż nie wierzę, że coś takiego robicie dla mnie, tak? Dobra, w międzyczasie 5 żółtek. Tak przepraszam, że Wam przerywam te swoje wyznania, ale chcę, żebyście też no nie za długo musieli mnie oglądać, tak? Więc tak naprawdę, naprawdę bardzo Wam dziękuję. Nie spodziewałam się w ogóle takiego odezwu. Tu nie wiem, czy powiedziałam, 20 gramów masła dajemy. 130 gramów piwa jasnego. Więc naprawdę za wszelkie wskazówki, no niektóre nie są kulturalne, ale są i to też się ceni, bo ja biorę wszystko pod uwagę. I szczypta soli. No i słuchajcie, to są właściwie wszystkie składniki. Zakładamy pokrywę, lecimy dalej. Minuta 30. Ja celowo nie nakładam miarki, ponieważ jest to ciasto i jak Wam zawsze mówiłam, z kłosem, jeżeli wyrabiam ciasto, to najlepiej tej miarki nie nakładać. Więc słuchajcie, następny krok to jest przełożyć to do naczynia innego i na godzinę minimum do lodówki. Z racji tego, że spadł śnieg, więc ja to wykorzystam tą godzinę, może trochę więcej. Polecę sobie z dzieciaczkami, wykorzystam górkę na saneczki, czy tam pozjeżdżamy, polepimy bałwana. I jak wrócimy, to dokończę Wam filmik, pokażę Wam, jak te faworki formować. No i smażymy. I to w zasadzie jest tyle, jeszcze cukier puder nam będzie potrzebny. No to co, żeby nie zanudzać, to słuchajcie, pamiętajcie, po wyrobieniu przekładamy do innego naczynia, zakrywamy folią i na minimum na godzinę do lodówki. Słuchajcie, ja już tu trochę te faworki zaczęłam robić, bo nie mogliśmy się doczekać. Saneczki robią swoje, więc trochę zgłodnieliśmy. Więc tak, jak już wyjmiecie to ciasto z lodówki, to tak, musimy je podzielić sobie na dwie części i rozwałkować na 1 mm i dobrze podsypywać mąką. Teraz tak, za pomocą radełka lub noża podzielić na pasy szerokości 2,5 cm. Każdy pas podzielić na 10 cm kawałki. Ja Wam powiem tak, ja sobie kroję po prostu mniej więcej takie po długości ciasta.
I to oczywiście ten będzie za szeroki, bo ja wolę takie węższe. I to sobie według swojego uznania przekrajam tu. I na środku powinien być 3 cm taki jakby otwór, tak? Czekajcie, bo już ciasto jest tak cieniutkie, o, że musi być dobrze podsypane mąką. I teraz przeplatamy przez środek tej dziurki. No i się przykleiło, o. I to jest taka faworka, którą wrzucamy do oleju. Ja już tu część piekę, ale moje to są mega fawory. O. Więc tak, wrzucamy je na rozgrzany, ja mam, mówię, we frytkownicy 190 stopni. I teraz tak, ta ładnie się zrobiła, rośnie. I to około, już Wam mówię, według przepisu 20 sekund i przewracamy na drugą stronę. I tak wszystko po kolei, czyli tak, jeszcze raz, rozwałkowujemy ciasto na 1 mm, tniemy sobie paseczki, w każdym paseczku otworek na 3 cm, wrzucamy na olej. No i teraz tak, nasza jedna faworka już jest, że tak powiem, 20 sekund chyba minęło, więc ją odwrócę tą cieniutką na drugą stronę, aczkolwiek jeszcze bym ją zostawiła, żeby one były takie złotawy kolor miały, tak? Tak jak te mniej więcej, tylko po prostu troszkę cieńsze, żeby były. I co według przepisu? Odsączyć z nadmiaru tłuszczu na talerzu wyłożony papierem. No i co? I podawać. Można sobie podawać oprószone cukrem. Moje mega fawory. Posypuję sobie cukrem. Możecie ładnie wziąć siteczko i je opruszyć, tak? Ale ja tu z racji tego, że mam wszystko pod ręką. No i co? Próbujemy. Ale świeżutkie są pyszne. Nie wiem, jak będzie jutro, ale póki co zachęcam Was, bo naprawdę roboty wcale nie jest tak dużo, bo widzieliście, zakręcić ciasto, potem tylko pociąć, usmażyć. No to co, kochani? Czekam na Wasze komentarze, subiki, łapeczki. Pozdrawiam Was serdecznie i róbcie faworki, żebyśmy tak wyglądały my kobiety przede wszystkim, jak te faworki, nie? Nie jak ponczusie. Buziaki, pa!